Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Jak powstał gadzet. Dziś na tapetę weźmiemy aparat fotograficzny. Gorąco zapraszam do oglądania. Za wynalazców aparatu fotograficznego uważa się braci Sus, którzy już w 1839 roku zaprezentowali światu swoje pierwsze urządzenie. Ich sprzęt wykonywał fotografię w oparciu o technikę dagerotypii. A czym jest owa dagerotypia? Dagerotypia to proces fotograficzny, w wyniku którego na metalowej płytce otrzymywany jest unikatowy obraz, zwany dagerotypem. A wracając jeszcze do powstania fotografii, jej początki datuje się na rok 1826, kiedy to Joseph Nicéphore Niépce stworzył swoją technikę zwaną heliografią, czyli obrazem malowanym światłem słonecznym. Nie sposób też nie wspomnieć o Louis-Jacques Daguerre, który przez wielu uważany jest za pioniera i twórcę fotografii, bo to przecież od jego nazwiska powstała technika zwana dagerotypią. Zaś w XX wieku ciekawszymi postaciami byli bracia Louis i Auguste Lumière, którzy opracowali metodę autochromatyczną wykonywania kolorowych fotografii. Następnie w 1963 roku firma Polaroid opracowała technologię szybkich kolorowych zdjęć w aparacie. Rok 1975 przynosi spore zmiany w branży fotografii, bowiem firma Kodak Company przedstawia światu swój pierwszy cyfrowy aparat. Od 1991 roku technika fotografii cały czas się rozwija. Aparaty są coraz mniejsze, a jakość zdjęć jest coraz lepsza. Możemy wyróżnić trzy rodzaje aparatów: lustrzanki, cyfrowe oraz kompaktowe. Obecnie aparaty możemy znaleźć także w innych urządzeniach, takich jak telefon komórkowy, komputer czy zegarek. XXI wiek to ciągły rozwój fotografii. Stosowane są coraz to nowsze technologie, aby jakość zdjęć i wygoda użytkowania aparatów stawały się coraz to lepsze. Obecnie zdjęcie możemy zrobić praktycznie na wszystkim i w dowolnym formacie. Fotografie na kubkach, etui do naszego telefonu czy fotoobrazie są powszechnie stosowane. Podsumowując, mimo tego, że sprzęt i zdjęcia są coraz to bardziej profesjonalne, to nic nie wzbudza w nas takiego sentymentu jak zdjęcia wywołane, czyli te, które możemy fizycznie dotknąć i wrócić myślami do tamtych pięknych wspomnień. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem jak zawsze patrzcie na świat okiem technologii. Telefon. Tym razem podobny do Motorola Razr, której premiera zaplanowana jest na 6 lutego. Po wpadkach z ekranami Galaxy Folda, które były zrobione z plastiku.